Microsoft. Niegdyś firma, która była liderem systemów operacyjnych, dającym użytkownikowi wybór, jakiego systemu chce skorzystać. Czy to jakichś starszych, czy to nowszych. A dzisiaj firma, która zakończa wsparcie dla najlepszego systemu Windows dziesięć, z którego nadal korzysta ponad połowa wszystkich komputerów na świecie. My w dzisiejszym odcinku oczywiście się zajmiemy tą poprzednią erą, gdzie dawał jeszcze wybór i porównamy sobie systemy operacyjne Windows. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na fascynującą historię na temat porównania systemu Windows Vista kontra Windows siedem. Niektórzy uważają, znaczy większa ilość, że Windows Vista to jest badziew, a Windows siedem jest najlepszy. W dzisiejszym odcinku odpowiem Wam na tych pytania wszystkie, czy faktycznie to jest prawda i czy faktycznie można zaliczyć jednego do złoma, a jednego z najlepszych systemów operacyjnych. Ale zanim to, to poznajmy historię tych systemów operacyjnych głębiej. Windows Vista to system debiutujący w styczniu roku dwa tysiące siódmego. Jego proces tworzenia zaczął się już w dwa tysiące pierwszym roku, lekko po premierze Windowsa X P. Początkowo Windows Vista pod nazwą Longhorn głównie chciał być takim rewolucjonizującym systemem operacyjnym. Już na prezentacjach w dwa tysiące trzecim roku robił wielkie wrażenie funkcjami, jakie dodał. Jednakże w dwa tysiące czwartym roku podczas próbowania dołączenia Service Pack dwa z Windowsa X P do tego oto projektu, pracę przerwano i rozpoczęto zwykle od nowa. Ostatecznie do Windowsa Vista wyszły dwa Service Packi i był on wspierany do kwietnia roku dwa tysiące siedemnastego. Windows siedem to system, który został wydany w październiku roku dwa tysiące dziewiątego. Po nieudanej Windowsie Viście i dużej krytyki na ten system, niedługo po premierze Windowsa Visty ogłoszono pracę nad Windowsem siedem, który miał naprawiać wszystkie rzeczy, które Vista robiła źle. System Windows siedem został bardzo dobrze przyjęty przez krytyków i był no bardzo dobrym systemem. Wydano do niego jeden Service Pack i był on wspierany do roku dwa tysiące dwudziestego, konkretnie do stycznia. Zanim jeszcze zaczniemy porównanie tych dwóch systemów, chciałbym Wam powiedzieć jedno. To nie będzie porównanie wydajności. Porównując te dwa komputery względem wydajności, no to tutaj jest ogromna przepaść. Zważywszy na to, że tutaj mamy bardzo słaby procesor od A M D plus Integry, a tutaj mamy high-endowy procesor Core dwa Duo od Intela i wydajny układ graficzny od A T I Technologies. I mniej więcej by wyglądało to tak.
<laughs> Jeden, dwa.
I to chodzi, kurczę, płynnie.
No, znamy teorię. Zapraszam do testów. A i przepraszam jeszcze za tą słabą jakość nagrania, ale nagrywanie takich starych systemów jak Windows Vista i siedem z takimi wiekowymi podzespołami to jest po prostu... Więc przepraszam, że mam tylko dwadzieścia klatek na nagraniu.
Ale po prostu się więcej nie da. I zaczniemy sobie porównanie od takiej klasycznej rzeczy, jaką jest pasek zadań. W Windowsie Vista mamy pasek zadań taki oto opisowy jakby. Ogólnie to pasek zadań w Windowsie Vista mi się bardziej podoba niż w siódemce, bo w siódemce mamy taki bardziej pogrubiony i bez napisów, jaki program jest dany odpalony. I to jest naprawdę spora różnica, jeśli chodzi o ten, bo uważam, że w Viście to zostało dużo lepiej zrobione. Jak mamy podgląd pod pasek zadania. Oczywiście da się to ustawić w siódemce, ale po prostu domyślnie wygodniej jest w Viście. Punkt dla Visty. Teraz rozpoczniemy sobie menu Start. Porównanie menu Start ogólnie również kończy się wygraną po stronie Visty. W siódemeczce mamy tutaj takie oto zwężenie tego menu Start i ogólnie mi się tam tak średnio podoba to zwężenie, ponieważ no lepiej jest, żeby było więcej miejsca, a w Viście mamy sporo tego dość miejsca i no ogólnie wygodniej jest według mnie, wygodniej jest korzystać z, z tego menu Start z Visty. Nie uważam, że siódemka jest źle, ale w tej konkurencji Vista wygrywa. Natomiast w czym nie wygrywa w menu Start, to jest tymi oto przyciskami sekcji zasilania. W Windowsie siedem mamy tutaj jasno napisane zamknij, a tutaj mamy taki pomarańczowy guziczek i co on oznacza? Nie wyłącza komputera, tylko go uśpi. Więc gościu, który tego nie wie i cały czas uśpił komputer, bierze i sobie psuje komputer, bo przez pół roku jest po prostu uśpiony i nigdy nie był wyłączany. Więc tutaj plus dla Windowsa siedem za to, że faktycznie opisuje to i faktycznie widać i nie ustawia domyślnie uśpi, tylko zamknij system po prostu. Punkt dla Windowsa siedem. Ale czego nie można powiedzieć o Windowsie siedem, co mi się bardziej podoba, to styl graficzny, czyli Windows Aero. Ogólnie przezroczystość mi się bardziej podoba w Windowsie Vista, bo mamy taki, przez tą tapetę jest tak fajnie wygląda, bo to jest taki bardziej zielonkawy, seledynowy kolorek. A w Windowsie siedem mamy po prostu taki niebieski kolor i tyle. No, nie jest to złe, ale w Windowsie Vista mi to się, to się bardziej podoba. W związku z czym, że to bardziej dużo lepiej wygląda niż w tej siódemeczce. Więc punkt dla Visty. Natomiast efektem, czego w Windowsie Vista nie ma, to jest przylepianie do połowy ekranu. W siódemeczce mamy tutaj takie coś, jak się przyklei okno do krawędzi ekranu, to automatycznie robi dla połowy ekranu. Ja z tego bardzo często korzystam w dziesiątce i jest to naprawdę bardzo przydatna opcja. W Windowsie Vista tego niestety nie ma i że jedyną opcją to jest albo klikać po prostu ten guzik i albo dostosowywać położenie okna. Więc tutaj punkt dla Windowsa siedem. Ogólnie gadżety, opcja fajna, z której rzadko się korzysta, ale jest całkiem fajną opcją. W Windowsie Vista mamy taki domyślny pasek, w którym możemy sobie to wsadzać, te gadżety. W Windowsie siedem takiego paska nie mamy, ale możemy sobie udawać, że faktycznie taki pasek mamy. W Windowsie siedem można na cały ekran, w Windowsie Vista również, więc tutaj dajemy remis i po punkcie dla każdego. Ostatnia opcja interfejsu, czyli program najważniejszy, czyli eksplorator plików. Mamy punkt dla Windowsa siedem. Głównie przez to, że w Windowsie siedem mamy to dużo lepiej rozpracowane niż w Viście. W sekcji ulubione łącza i te inne rzeczy mam tylko w sumie bardzo mało tych rzeczy, a W siódemeczce mamy to wszystko rozszerzone i mam tego naprawdę dużo. Ogólnie samo korzystanie jest bardzo podobne w obu systemach operacyjnych, ale za tą opcję ulubionych łącz bardziej siódemka z tym wygrywa. I teraz przechodzimy sobie do aplikacji systemowych, czyli aplikacji, które domyślnie są instalowane z Windowsem. Rozpoczniemy sobie przygodę od przeglądarki obrazów. I ogólnie porównując interfejs tych dwóch przeglądarek obrazów, gdzie w Windowsie Vista to nazywa się Galeria Fotografii, a w siódemce przeglądarka fotografii systemu Windows, to bardziej mi się podoba jednak styl Visty. W Viście mamy tutaj na górze ikony, plus jeszcze to jest ciemne niż jasny ekran, jak w Windowsie siedem, gdzie mamy to po prostu jasne. Też w Windowsie siedem mamy to bardzo opróżnione, nie ma takiego czegoś jak informacje, czy przygotuj film. Plus jeszcze dolny pasek, czyli tak samo działa. Tutaj nie ma wielkiej różnicy, więc Windows Vista w tej konkurencji wygrywa. Kalkulator, czyli aplikacja bardzo potrzebna do liczenia i tutaj bez żadnego mówienia można powiedzieć, że no Windows siedem po prostu wygrywa. Głównie przez to, że kalkulator z Visty wygląda mi bardzo tak archaicznie i nieprzyzwoicie. A w Windowsie siedem mamy tutaj jasno pokazane, jak to wygląda i po prostu to dużo lepiej wygląda w Windows siedem. I tutaj bez żadnego większego porównania Windows siedem wygrywa. Narzędzie wycinanie, czyli remis w obu przypadkach. Dosłownie taki sam program. Nie ma większej różnicy, czy jest to Windows Vista czy siedem. Program wygląda dosłownie tak samo, funkcje ma również takie same. Punkt dla obydwu rzeczy. Podobnie jest również z notatnikiem, który dosłownie tak samo jest skonstruowany w Windowsie Vista i siedem. Opcje są dosłownie takie samo w obu przypadkach systemu, więc punkt dla obu systemów jest tutaj nieunikniony. WordPad i tutaj mamy wielką deklasę po stronie Windowsa siedem. Głównie przez to, że w Windowsie Vista mamy jeszcze ten nieschlujny wygląd rodem wzięty z Windows dwa tysiące, a w Windowsie siedem faktycznie mamy wstążkę z pakietu Office, która no po prostu wygląda dobrze i dużo lepiej niż w tej Viście. Punkt dla Windowsa siedem. Chyba jeden z najbardziej popularnych programów, czyli Paint dla Windowsa. I tutaj mamy ogromną różnicę. W Windowsie siedem mamy tutaj oczywiście tę wstążkę, a w Windowsie Vista mamy wygląd z Windowsa dziewięćdziesiąt osiem dosłownie. Dosłownie ten program żadnej transformacji nie przebył. W Windowsie siedem mamy dosłownie widzialną transformację pod względem pakietu Office i wstążki i to naprawdę robi robotę. Punkt dla Windowsa siedem jest nieunikniony. Kalendarz systemu Windows, czyli rzecz, która w sumie jest tylko w Windowsie Vista, bo w siódemce jej nie mogę znaleźć. Nie wiem, czemu jej tu nie ma, więc na starcie Windows Vista już dostaję punkcik, ponieważ kalendarz jak to kalendarz, przydaje się jednak taka opcja jak kalendarz. Jednak mogę sobie tu wpisać co chcę i po prostu mi to Windows przypomni, więc to jest naprawdę spoko opcja, więc punkt dla Visty. Tak samo jak z programem Windows Movie Maker, który jest tylko na Windowsie Vista. W Windowsie siedem nie ma nawet mowy o takim programie jak Windows Movie Maker, bo po prostu go już domyślnie nie ma. I w Windowsie Vista możemy sobie zrobić sobie filmik czy coś, więc jako program do montażu słabej jakości filmów jest na Windowsie Vista i da się z niego domyślnie korzystać. Punkt dla Visty, dla program, na którym pierwszy raz montowałem. I pewnie sobie myślicie teraz, hmm, ale skąd taki hejt, skoro dotychczasowe porównania mówią, że idą w łeb w łeb. Jak porównamy sobie gry i produktywność, to już wam się zaraz odech. Programy użytkowe, czyli no kategoria, w której Windows Vista dostanie mocno po dupie. Zaczynając od jednej z najważniejszych aplikacji użytkowych, czyli przeglądarki internetowej. W Windowsie Vista najlepszą i najnowszą w sumie przeglądarką, jaką możemy sobie dać, czyli jest to MyPal, czyli fork dla Firefoxa. Ale na Windowsie siedem po prostu mamy nową przeglądarkę, czyli Firefoxa, który po prostu dużo lepiej się sprawdzi na wszystkich rodzajów rzeczach niż taka, taki MyPal, który jest takim no-name'em. I przy okazji tutaj przynajmniej można zalogować się do Google'a bezpiecznie niż na jakimś dziwnym MyPalu. Więc tutaj punkt dla Windowsa siedem. I teraz kategoria pakiet Office. Chodzi mi o wersję, jakie da się zainstalować. I tutaj no akurat Windows siedem w lekkim stopniu zwycięża. Wypiszę wam na ekranie wszystkie wersje pakietu Office, jakie da się zainstalować na i tym, i tym. I na Windowsie Vista widzimy, że najstarszy to jest Office X P, a najnowszy to jest Office dwa tysiące dziesięć, więc cztery tylko mamy. A na Windowsie siedem mamy od Office'a dwa tysiące trzy do Office'a dwa tysiące szesnaście. Czyli mamy pięć tych Office'ów, jeśli się nie mylę. Więc nie dość, że na Windowsie siedem mamy dużo większe wsparcie dla nowych wersji, to jeszcze mamy po prostu nowsze wersje i mamy większą ilość funkcji niż na takiej starodawnej Viście. No w tym wypadku akurat Windows siedem wygrywa. Następna rzecz, czyli programy użytkowe, które są bardzo potrzebne, czyli Windows Media Player. I ogólnie wygląd samego programu mi się bardziej po-, podoba w Viście, lecz funkcjonalność w Viście jest po prostu tragiczna. Bez zainstalowania żadnych kodeków nie jesteśmy w stanie odpalić filmu M P cztery, innych filmów, czy, czy tam nawet płyty D V D nie odpalimy. Natomiast w Windowsie siedem to już jest wbudowane out of the box i nie musimy nic dodatkowo instalować. Otworzy nam film, otworzy nam muzykę, otworzy nam płytę D V D, C D. Wszystko nam otworzy Windows Media Player w nowszej wersji. Windows siedem po prostu wygrał. I ostatnią funkcją programów użytkowych, czyli O B S Studio, czyli programem, którym nagrywam. W Windowsie Vista najnowszą wersją jest Open Broadcaster Software wersja zero kropka sześćdziesiąt pięć dziewięć b. Jest to totalny słabiak i staroć, jeśli chodzi o wersję z bodajże dwa tysiące szesnastego roku, a na Windowsie siedem mamy po prostu O B S dwadzieścia siedem kropka dwa kropka cztery, który jest dużo nowszą wersją z roku chyba tego roku.
Nie wiem, mogę się mylić, ale na pewno dużo nowszy jest niż jakaś beta z dwa tysiące szesnastego, więc jeśli chodzi o funkcję, to okej, działa na obydwu przypadkach, ale w Windows siedem jest po prostu dużo wygodniej i nowocześniej. Punkt dla Windowsa siedem. I tutaj totalna deklasa, jeśli chodzi o programy użytkowe. Sprawdźmy sobie gry, jak wypadną. I zaczynając od takich klasycznych gierek, jak na przykład Minecraft. No, Minecraft jeden osiem dziewięć działa na obu przypadkach, ale o wydajności nie będę gadać z racji tego, że będzie to po prostu wyglądać z nagrywania, po prostu będzie pokaz slajdów i tyle. Ale Minecraft jeden osiem dziewięć działa na obu przypadkach systemów, więc punkt dla obu systemów jest nieunikniony. Jednak już tak zabawnie się nie robi, kiedy damy nowszą wersję, jaką jest jeden osiemnaście dwa, gdzie na Windowsie Vista próba odpalenia tej wersji gry jest po prostu niemożliwa, ponieważ po prostu program się crashuje. Windows Vista ma to ograniczenie, że wersja jeden siedemnaście i nowsze już nie działają, więc jeśli chcecie grać na Windowsie Vista, to jeden szesnaście i niżej spokojnie wam pójdą. Ale na Windowsie siedem Minecraft jeden osiemnaście dwa włączył się i no pograć by się dało, ale mówię, nie będę robić porównania wydajności, więc jeden osiemnaście dwa Windows siedem wygrywa. Jak już jesteśmy w temacie takich nowszych gierek, to warto by było wspomnieć w sytuacji Robloxa, który na Windowsie Vista kończy się po prostu tym, że się go po prostu odpalić nie da. Ale na Windowsie siedem Roblox się odpala. Co prawda w tym laptopie działa średnio i trochę się długo odpala, ale no działa i to jest najważniejsze, więc punkt dla Windowsa siedem. Jednakowo również będzie z Steamem, który na Windowsie Vista wywala błąd. Aplikacja Steam nie jest już wspierana na twojej wersji systemu operacyjnego. Natomiast na Windowsie siedem Steam się odpala, ale wydajność komputera mówi sama za siebie. W tej kategorii punkt dla Windowsa siedem, ale przejdźmy sobie do takich nieco starszych gierek. Open Arena zero kropka osiem kropka osiem w obu przypadkach po prostu działa, ale nie będziemy grać, bo porównanie wydajności się nie liczy, bo te laptopy się delikatnie od siebie różnią, ale odpalają, odpala się ta gra na obu przypadkach, więc punkt dostaje i Vista, i siódemka. No ale dobra, trzeba przejść na coś cięższego. G T A San Andreas działa w obu przypadkach, tu jest Windows siedem, tu jest Windows Vista. Muszę tak nagrać, bo O B S jest oczywiście upośledzony i nie wiem, czemu nie chcę nagrywać tego. Punkt dostają obydwie rzeczy. Euro Truck Simulator na obu przypadkach, kurna zamknij mordę, działa i tutaj nie ma co marudzić, punkt dla obydwu rzeczy. No i doszliśmy do końca porównania, prawda? Prawda, dobra. Podsumowując, ogólnie to no, można stwierdzić jednoznacznie, że Windows siedem to po prostu jest dużo lepszy system niż Vista. Wygrywał w większości konkurencji i tylko dlatego Viście dawałem łaskę, ponieważ bardzo mi się podobał jej interfejs i normalnie to by siódemka już dużo bardziej wygrywała, jeśli bym nie patrzył tak na wygląd interfejsu, tylko na różnego rodzaju. Ale uważam, że jakieś to zastosowanie ma. Windows Vista ma takie zastosowanie na przykład w takich słabych notebookach. Procesor jest słaby i instalowanie nowszych systemów pokroju Windows osiem czy dziesięć jest słabe. Chcecie się pobawić takie bardziej retro, no to instalujecie prawdopodobnie Windowsa X P. Ale w tym przypadku, w tym laptopie nie było sterowników pod kartę graficzną dla X P K. Dlatego Windows Vista to jest naprawdę koszący kąsek, jeśli chodzi o takie słabe notebooki, które nie odpalą Ci X P K. A siódemka to jest po prostu dla takich demonów, które nie obsługują dziesiątki i tyle. Masz tam dużo jeszcze aplikacji w miarę jeszcze. To tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało i cześć! I subskrybujcie!